Dzień dobry, witam serdecznie Was, drodzy widzowie, i witam gościa. Jest nią dzisiaj pani Anna Spurek. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Anna Spurek, dyrektorka zarządzająca GreenRef Institute.
Czy może pani tytułem wstępu powiedzieć parę słów, czym zajmuje się Instytut?
Oczywiście. GreenRef Institute łączy dwie rzeczy. Z jednej strony jesteśmy rzecznikami, rzeczniczkami, czyli zajmujemy się zmianą systemową. Działamy na poziomie legislacji unijnej, krajowej, lokalnej. Jesteśmy też organizacją, jedną z dwóch akredytowaną przy programie środowiskowym O N Z-u. Z drugiej strony, ponieważ samo rzecznictwo nie wystarcza, musimy budować oddolną świadomość, oddolną presję, tworzymy ruch. Jako Future Food for Climate jesteśmy największą w tym momencie w Polsce koalicją różnych ruchów, organizacji pozarządowych, organizacji społeczeństwa obywatelskiego, które codziennie działają na rzecz sprawiedliwej transformacji systemu żywności, sprawiedliwej transformacji klimatycznej. Czyli jakby GreenRef to jest taka organizacja, która łączy te dwie nogi, czyli buduje to drzewo legislacyjno-mobilizacyjne.
Brzmi interesująco i od razu nasuwa się takie spostrzeżenie, że wydaje mi się, że jeżeli chodzi o świadomość polskiego społeczeństwa, to jest chyba bardzo, bardzo słabo. Z tym już nie będę przytaczać argumentów, ale czy podziela pani moje, moją opinię?
Czy ja w ogóle odchodzę od takiej narracji, że świadomość społeczna jest niska, bo to, że świadomość społeczna jest niższa niż byśmy oczekiwały, niż potrzeba, niż chciałybyśmy, nie jest nigdy przypadkiem. Wynika z działań systemowych, z edukacji, z informacji, z promocji, z dialogu. Jeżeli te elementy nie są budowane, nie są tworzone przez polityków i polityczki, instytucje publiczne, to w takiej sytuacji mamy do czynienia, mamy do czynienia ze zjawiskami takimi jak teraz na przykład nie dla Zielonego Ładu, czy niska wiedza na temat tego, czym jest wspólna polityka rolna, bo jeżeli byśmy wyszły teraz na ulicę i zapytały kilka osób, czym jest wspólna polityka rolna, to pewnie nie wiedziałyby, co odpowiedzieć. I to jest zupełnie zrozumiałe, dlatego że system, w którym żyjemy, po prostu nie działa. Nie działa edukacja, nie działają kampanie społeczne finansowane przez państwo, nie działają politycy i polityczki, które, którzy unikają trudnych tematów i unikają też wprowadzania do debaty tych trudnych tematów, które musieliby wytłumaczyć. Po prostu żyjemy w momencie, kiedy łatwiej jest rzucić kilka haseł, łatwiej jest powiedzieć kilka nośnych rzeczy, łatwiej jest napisać coś na Twitterze, czyli platformie X, niż tłumaczyć, budować dialog i zrozumienie.
Tylko pytanie, na ile to jest możliwe budowanie dialogu, kiedy jednak tutaj się ścierają interesy I nie wiem, jak wielu Polaków tak naprawdę myśli o długoterminowym interesie całego narodu, czy w ogóle myśli o innych, bo ja, prawdę mówiąc, jestem zszokowana tym, że w obliczu tych obecnych protestów rolniczych, które ja osobiście postrzegam jako terror, bo jeżeli oni grożą politykom, że pójdą pod ich domy, że znają, dadzą im wyraźnie do zrozumienia, że znają ich adresy prywatne, będą im zagrażać i wyrzucać obornik, dla mnie to jest terror. I mnie to szokuje, że w obliczu tego terroru rzekomo, przynajmniej taka jest jej propaganda, że rzekomo naród stoi murem za rolnikami. A czy mnie to dziwi, czy narodowi nie chodzi o, o ich własne zdrowie, bo ja z tego, co się zapoznawałam, zapoznałam z polityką, z, z postulatami Zielonego Ładu, to tam chodzi o też między innymi o troskę o zdrowie publiczne. I dziwi mnie to, że naród stoi murem za własnymi chorobami, za tym, aby jednak nie było żadnych ograniczeń dla użycia pestycydów. Co pani o tym sądzi?
Po pierwsze, też bym, te, też jakby musimy spojrzeć na to troszeczkę jakby z innej strony. Czy naród stoi murem? Jest takie ostatnio przeprowadzone badanie More in Common, Zmęczona wspólnota, które pokazuje, że tak naprawdę większość Polek i Polaków chce wspólnoty, chce działań na rzecz klimatu, chce budowania społeczeństwa, które będzie partycypować, będzie uczestniczyć, chce dobrych zmian, chce żyć w czystym środowisku, chce mieć prawo do zdrowej żywności. I jakby patrząc na protesty środowisk rolnych, które przetaczają się przez całą Europę i nie tylko, bo to jest jakby zjawisko globalne. W momencie, kiedy, kiedy zglobalizowaliśmy w takim sensie bardzo negatywnym żywność, czyli to, do czego doprowadziliśmy, to to, że dzisiaj wchodząc do sklepu nie wiemy, skąd kupujemy żywność, kto ją wyprodukował, czy to jest żywność z Europy, czy spoza Europy, co tak naprawdę jest w tych pudełkach. Lista składników jest dla nas nieczytelna, za długa. Nie wiemy, czy to jest z ferm przemysłowych, czy, czyli tych ferm wielkotowarowych, czyli w momencie, kiedy ta globalizacja, do której doprowadzili, to powtórzę, no jakby bierność polityczna oraz biznesy, które, których mottem jest wyprodukujmy w kraju, w którym wszystko mniej kosztuje i jest mniej legislacji, ograniczeń, utrudnień prawnych, a sprzedajmy jak najdrożej tam, gdzie zarobimy jak najwięcej. No to w takim momencie, kiedy mówimy o tych protestach środowisk rolnych, które tak naprawdę mają bardzo różne cele w bardzo różnych krajach, ale to, co ich łączy, to sprzeciw wobec polityk klimatycznych, to musimy sobie zdać sprawę z tego, że to, kto zyskuje na tych protestach, to nie jest naród, to są dwie grupy. To jest grupa polityków przed wyborami, Idealnie się składa. Nie trzeba będzie rozwiązywać problemów. I druga grupa to jest grupa przemysłu. I mówi, musimy mówić o tym przemyśle rolnym. Świetnie to opisuje George Monbiot w, w swojej książce, ale też bardzo wielu wcześniej nawet reporterów, dziennikarzy, Stefano Liberti we Władcach Jedzenia pokazują, że nasza żywność jest w rękach kilku firm. I to też my jako Green Reef Institute sprawdzamy w Polsce Cargilla, Smithfielda, Wipasza, Cedroba, po to, żeby zobaczyć, ile jest powiązanych spółek, po to, żeby zobaczyć, ile środków ze wspólnej polityki rolnej do nich trafia. Czyli mamy ten, e, e, mamy ten obraz i teraz pytanie, czy naród stoi za tymi postulatami murem? Za czym stoimy murem i czy w ogóle stoimy murem? Prawda jest taka, że zwykli obywatele i obywatelki, czyli nie reprezentujący grup interesów, świetnie zaczynają sobie zdawać sprawę z tego, że żywność, powietrze to są dobra i które tracimy. I nie mając wiedzy o tym, czym jest Europejski Zielony Ład, co, do czego miał doprowadzić Europejski Zielony Ład, e, jakie korzyści moglibyśmy mieć wszyscy z Europejskiego Zielonego Ładu, dochodzi do takiej sytuacji, że widzimy osoby, które mówią, że produkują naszą żywność, wychodzą na ulicę z pewnymi postulatami i zastanawiamy się, czy to jest sprzeciw wobec tych polityków w Brukseli, którzy mówią niezrozumiałe rzeczy, które, którzy doprowadzają do niezrozumiałych sytuacji, którzy w sytuacji, kiedy był COVID w Europie, nie pokazali przywódca, przywództwa. Także ja tutaj bym cały czas odchodziła od e, obwiniania i też przenoszenia odpowiedzialności na osoby, obywateli, obywatelki, różne grupy i zastanowiła się, skąd wynika to niezrozumienie i komu ono służy. Bo ono służy dwóm grupom i to są politycy i to jest przemysł.
No właśnie, czyli wszystkie te osoby, które krzyczą precz z Zielonym Ładem, nie wiedzą precz z czym tak naprawdę, prawda? Bo w tych wszystkich wywiadach rolników, kiedy oni mówią, z czym walczą i czym straszą, to mówią, że tak, straszą tym, że upadnie rodzime rolnictwo i wszystko, cała żywność będzie przywożona gdzieś z Brazylii, z Ameryki Południowej czy z Bóg wie skąd. A przecież chyba nie to jest celem Zielonego Ładu. Mówią, że walczą w obronie społeczeństwa po to, żeby, że rzekomo to oni walczą o to, żeby społeczeństwo miało w miarę zdrową żywność, podczas gdy właśnie to jest celem Zielonego Ładu. Więc może pani jako bardzo dobrze wtajemniczona powie nam, o co chodzi w Zielonym Ładzie, tak pokrótce.
Znaczy na pewno poruszyła Pani bardzo ważny problem. To jest problem, o którym ja trochę wspomniałam, mówiąc globalizacja. Mówiąc globalizacja, mówię też o tym, że żywność, która jest produkowana w Polsce, to jest tak zwany eksport i to jest tak zwana żywność, która faktycznie, oczywiście nie cała, to jest, to są pewne procenty, która jest, stanowi pewną część gospodarki. I podobnie jest w, w innych krajach Unii Europejskiej, czyli jest produkowana żywność na eksport i jest duża część importowana. I teraz zastanówmy się, co zrobić, żebyśmy w styczniu czy w lutym nie kupowały czereśni z Argentyny za sto sześćdziesiąt czy sto osiemdziesiąt złotych, oczywiście jeżeli kogoś na to stać. Co zrobić, żeby na półkach w sklepach było, była żywność lokalna, zdrowa, najlepiej roślinna w stu procentach, tak żeby promować i żeby nas trochę jakby kierować do tych półek i do tego zdrowia. No, po pierwsze, Europejski Zielony Ład zakładał też, bo to jest, Europejski Zielony Ład jest pewną ideą, jest pewnym pomysłem politycznym, jest pewną strategią, nie jest legislacją, czyli to nie jest ustawa, to nie jest rozporządzenie, to nie jest dyrektywa. Dopiero akty wykonawcze, dyrektywy, rozporządzenia miały wprowadzać konkretne rozwiązania. To, o czym Pani powiedziała, czyli pestycydy, to było rozporządzenie dotyczące środków ochrony roślin. W Europejski Zielony Ład nie jest też jakby jednym, jedną polityką, jednym pomysłem. Te pomysły dotyczą od pola do stołu, czyli rolnictwa, bioróżnorodność, czyli jest jeszcze w ramach Europejskiego Zielono-, Zielonego Ładu jakaś tam część podzielona, która dotyczy różnych rzeczy, strategii leśnej i tak dalej, i tak dalej. No i ten pomysł nie urodził się z niczego. My dzisiaj jesteśmy i żyjemy w czasie kryzysu klimatycznego. I to brzmi bardzo abstrakcyjnie, ale co to znaczy w takim, jakby w takim praktycznym wymiarze? To znaczy, że my mamy dzisiaj dom, e, ogrodziliśmy ten dom, nie mogą przez niego, nie mogą do niego wejść żadne dzikie zwierzęta, nie mogą w zasadzie przyleci-, przylatywać ptaki, bo ścięliśmy drzewa, zrobiliśmy super piękny trawnik, w końcu trawnik nam się nie spodobał, więc go zabetonowaliśmy. Powiedzieliśmy, że wierzymy w wolność gospodarczą i zaraz obok nas powstała też ferma wielkoprzemysłowa, wielkotowarowa i tam, e, je, tam są, e, zabijane miliony czy nawet miliardy kurczaków. I w pewnym momencie po latach budzimy się, nie możemy oddychać, w naszym domu są insekty, biegają gryzonie, nie wiemy jak wyjść z tego domu, jest tak gorąco, że nie wiemy co zrobić, a kiedy jest ulewa, to zalewa cały dom. I to jest dzisiaj świat. Więc my musimy zareagować. Europa zareagowała Europejskim Zielonym Ładem po porozumieniu paryskim w dwa tysiące piętnastym, czyli strategią, która ma powiedzieć: hej, nie wrócimy już do przeszłości, ale mu-, musimy budować taką przyszłość, w której wszyscy będziemy mieli prawo realizowane do życia w czystym środowisku, do zdrowej żywności, do zdrowia. E, I Europejski Zielony Ład stanowił pewnego rodzaju ścieżkę, pewnego rodzaju autostradę. Co się wydarzyło przez od dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy był zaprezentowany w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku do dzisiaj. Stało się tyle, że zaczęły być wprowadzane kolejne akty wykonawcze do Europejskiego Zielonego Ładu, czyli już konkrety, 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 jak to nasze marzenie przełożymy na legislację. I wiadomo, że żeby przełożyć ją na legislację i żeby w ogóle to marzenie zostało spełnione, to musi być jeden spełniony podstawowy warunek, to muszą być zmiany systemowe. Dlatego, że ja jako osoba konsumencka mogę nie używać słomek, ale jeżeli wchodzę do sklepu, do którego mam, do jedynego sklepu, w którym mam mm, pełne półki mięsa i nabiału i mam ograniczone środki finansowe i mięso i nabiał są najtańsze, to to jest naturalne, że właśnie to kupię. Jeżeli idę do lekarza, który mówi, musi pani jeść mięso, to będę je jadła. Jeżeli w szkole nie mam edukacji klimatycznej i nie rozumiem, że system żywnościowy, ponieważ my w Green Rev Institute zajmujemy się całym tym elementem żywnościowym, czyli strategią od pola do stołu, tym wyrywkiem, tym urywkiem, fragmentem bardzo ważnym Europejskiego Zielonego Ładu. Jeżeli nie rozumiem, że system żywnościowy dzisiejszy oparty na sektorze hodowlanym zatruwa nam życie i jest takim samym motorem katastrofy klimatycznej jak paliwa kopalne, to ja po prostu nie będę w stanie zrozumieć protestów przeciwko Europejskiemu Zielonemu Ładowi, bo jakby dla mnie wyszły na ulicę osoby, które walczą o prawo do dochodów, o prawo do godnego życia, o mniej biurokracji, no bo przecież wszyscy wiemy, Unia to jest biurokracja. Co się stało przez te lata? To są cztery lata. Myślę, że takim momentem, ponieważ my to obserwujemy i działamy od początku, momentem kluczowym było to, kiedy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wybuchła agresja woj-, Rosji w Ukrainie. To był moment kluczowy. Dlaczego? Dlatego, że Europejska Partia Ludowa, czyli partia, której przewodniczącym był Donald Tusk, premier Donald Tusk i z której wywodzi się Ursula von der Leyen, czyli przewodnicząca Komisji Europejskiej, stwierdziła, że to jest ten moment na odchodzenie od zapisów dotyczących żywności i w ogóle na występowanie przeciwko E U Green Deal. I dzisiaj po tych latach rozwadniania, osłabiania, nieprzedstawiania projektów, rozporządzenia o pestycydach, o którym Pani wspomniała, rozporządzenia, które miało być przedstawione, zrównoważony system żywnościowy, rewizji prawodawstwa dla zwierząt tak zwanych hodowlanych, czyli de facto w kontekście bezpieczeństwa żywności, bo zwierzęta w Unii Europejskiej to jest tylko bezpieczeństwo żywności i trochę klimat. Czyli w tych wszystkich momentach, kiedy Komisja Europejska powinna wyjść i dać przykład i powiedzieć, ok, działajmy, wszyscy się wycofywali. I dzisiaj mamy taką sytuację, że na ulicach mamy osoby, które mają bardzo różne postulaty i ja na pewno nie wrzucałabym ich do jednego worka, dlatego że w Polsce, to, do, w Polsce doszło do sytuacji, powiedziałabym, jak zwykle wyjątkowej, ponieważ Szczepan Wójcik, czyli przywódca tak naprawdę e, przywódca tak naprawdę sektora zwierząt tak zwanych futerkowych, uznał, że poprowadzi te protesty jako rolnik. Jest to odpowiedź na bardzo wiele działań Komisji Europejskiej, przepraszam, Unii Europejskiej, czyli Europejskiej Inicjatywy Obywatelskiej, obywateli, obywatelek, którzy chcieli Europy wolnej od futer, na propozycję legislacji w Polsce. I to spowodowało, że w Polsce mamy w ogóle wyjątkowe protesty, bo na czele protestów jednym z liderów jest osoba, która zajmuje się zupełnie czymś innym.
Tak, w ogóle nie powinno go tam być.
Dodam, i to jest bardzo istotne, że kiedy wybuchła agresja Rosji na Ukrainie, doszło do takiej sytuacji, że, że spłonęła ferma norek pana Szczepana Wójcika i kondolencje za utracony biznes i przychody składał mu komisarz rolnictwa Unii Europejskiej Janusz Wojciechowski. To, co nas bardzo dzisiaj interesuje jako Green Rev Institute, to to, jakie spotkania odbywały się przez ostatni czas, przez ostatnie miesiące z gabinetem komisarzy i komisarek oraz z premierem Donaldem Tuskiem i kto się spotykał, dlatego że mamy za tak naprawdę za żywnością stoją dwie wielkie siły. Jedna to jest oczywiście wielka czwórka, Tyson, Smithfield, Cargill. W Polsce mamy też swoich producentów żywności, czyli ci, którzy odpowiadają za sektor hodowlany, którzy tak naprawdę biorą całość, czyli od uprawy paszy, produkcji paszy dla zwierząt tak zwanych hodowlanych, następnie hodowla chów, przetwórstwo i tak dalej, i tak dalej. Cargill ma nawet kosmetyki dla kobiet, więc to jest w ogóle jakby cała sieć i cała, cały przegląd wszystkich puzli. A z drugiej strony mamy farmację. Jednym z elementów Europejskiego Zielonego Ładu było, było, zostały wprowadzone te rozporządzenia, nie zostały jeszcze wdrożone w pełni, było zapobieganie antybiotykooporności, dlatego że w sektorze hodowlanym siedemdziesiąt procent wszystkich produkowanych antybiotyków trafia do zwierząt tak zwanych hodowlanych. I no wyobrażacie sobie Państwo, jak to wygląda, mamy wielką fermę, miliony kurczaków, co robimy? Na wszelki wypadek dajmy im antybiotyki. Albo musimy reagować, bo one są, zaczynają być chore. Jakiś miesiąc temu niecały Wielka Brytania powiedziała, że chce wprowadzić i możliwość, że wprowadzi zakaz importu z Polski kurczaków, dlatego że od czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku toczą się tam sprawy o naruszenie uszczerbek na zdrowiu, ale również zgony osób, które spożywały mięso z kurczaka z, z polskich hodowli czy z polskiej produkcji. Więc mamy, cał-, mamy te dwie siły. Mamy producentów antybiotyków, leków, czyli takie, taką mocną farmę i mamy jeszcze Big Agri i tak naprawdę Big Agriculture, Animal Agriculture. I te dwie siły według nas stoją za bardzo, za, za bardzo dużą częścią, za, za ogromną częścią tego, co się dzisiaj dzieje. I czy rolnicy e, mają trudną sytuację?
Niewątpliwie część osób, która pracuje w rolnictwie, weźmy pod uwagę, że w Polsce to jest jakieś dziesięć procent osób mieszkających na obszarach wiejskich, ma bardzo trudną sytuację, dlatego że z jednej strony ma wielkich, którzy decydują o cenie, decydują o rynku, produkują bardzo dużo, intensyfikacja produkcji, a z drugiej strony ma taką sytuację, że ma sieci sprzedaży, do których nie ma jak się dostać, do których nie ma jak wejść. Świetnie o tym pisze jeden z naszych włoskich partnerów, takie stowarzyszenie, taka organizacja Terra, Fabio Ciconte i też Stefano Liberti, którzy pokazują, jak we Włoszech sieci zdominowały rynek i zaczęły ustalać ceny i zaczęły powodować, że bardzo wielu rolników zakończyło w ogóle produkcję, zakończyło działania, bo dostawali informację, że mają dostarczyć w tej cenie, inaczej nie sprzedadzą. Także to nie jest sytuacja zero-jedynkowa. Przy czym są rzeczy, które są tutaj zero-jedynkowe. Bez Europejskiego Zielonego Ładu jesteśmy na bardzo prostej drodze do migracji klimatycznych, do ubóstwa energetycznego, do ubóstwa żywnościowego i to nie będzie strata, to nie będzie koszt, który poniesie Ursula von der Leyen czy Donald Tusk. To będziemy my, a na początku grupy najbardziej narażone na wykluczenie, grupy najuboższe, najsłabsze, a następnie kolejne grupy. A na górze tego Titanica są właśnie politycy i przemysł.
Czyli chce Pani powiedzieć, tak mam rozumieć, że to same władze Unii Europejskiej zaczęły się niejako rakiem wycofywać z tej strategii ekologicznej żywności, promocji ekologicznej żywności, czyli im w zasadzie może nawet i na rękę są te protesty, bo jeżeli oni sami już się z tego wycofali, a, a teraz mają argument, no są takie protesty, ludzie tego chcą, no cóż, ja jestem trochę zaskoczona, bo jesteśmy faszerowani cały czas narracją, że to Unia każe, każe, że to Unia chce strasznie ograniczać, a z, z tego, co pani mówi, wynika, że no raczej jest inaczej.
Dla mnie ta sytuacja jest dość interesująca, dlatego że my w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku protestowałyśmy przeciwko formie, w jakiej była przyjmowana wielka, e, wspólna polityka rolna. A dzisiaj jesteśmy, e, dwa czy trzy lata później, trzy lata, przepraszam, później i jesteśmy w sytuacji, kiedy musimy bronić tej formy, którą krytykowałyśmy, bo będzie jeszcze gorzej. I wydawało nam się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, kiedy Frans Timmermans, czyli, e, ówczesny wiceprzewodniczący Komisji Europejskiej właśnie do spraw Europejskiego Zielonego Ładu, powiedział ewolucja, nie rewolucja. I my go krytykowałyśmy, mówiłyśmy jaka ewolucja, czas na zmianę, czas na naprawę, na transformację. Trzy lata później mówimy, zostawcie tą wspólną politykę rolną taka, jaką już jest, jaką przyjęliście w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, bo nie chcemy, żeby była jeszcze gorsza, a wspólna polityka rolna jest o tyle istotna w tym wszystkim, że mówimy o największym kawałku tortu unijnego, jeżeli chodzi o pieniądze. Mówimy o miliardach euro, to jest trzysta osiemdziesiąt sześć miliardów na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego siódmego plus wkład państw członkowskich. I Właśnie we wspólnej polityce rolnej były wprowadzone takie prośrodowiskowe zapisy, obligatoryjne, czyli jeżeli chciał ktoś dotacje bezpośrednie, to musiał spełnić pewne warunki związane z ochroną gleby, z bioróżnorodnością, też z dobrostanem zwierząt tak zwanych hodowlanych. I do czego doszło? piętnastego marca komisarz Unii Europejskiej do spraw rolnictwa Janusz Wojciechowski wychodzi i mówi, że ratuje rolników i rolniczki i to będzie dobrowolne, to już nie jest obligatoryjne. Czyli mamy kolejny jakby zjazd z tej autostrady i jakby tutaj zachodzą różne dynamiki.
Wow.
Jedna dynamika to jest dynamika biznesu, dynamika biznesu rolnego, która, która, który jest bardzo silny, który od lat lobbuje, od lat występuje, od lat robi, robił nawet filmiki na temat od, strategii od pola do stołu, jakie są e, największe absurdy tej strategii i tak dalej, i tak dalej. I jednocześnie to jest biznes najbardziej dofinansowany z tych środków, e, który otrzymuje ogromne dotacje i to nie tylko na, nie tylko na uprawę paszy, roślin paszowych, ale to jest na przykład Horyzont dwa tysiące dwadzieścia Europa, w ramach którego jedna z polskich, jedna, jeden z polskich lobbystów, jedna z polskich oddziałów Copa Cogeca otrzymuje środki na taką sieć dotyczącą zrównoważone bydło, taki networking. To są jakieś tam dwa miliony czy trzy miliony euro. Czyli jakby widzimy, że to wszystko działa w ten sposób, że mamy kolosa na nogach z pieniędzy unijnych, który po prostu tych pieniędzy nie chce oddać w żaden sposób. Będzie bronił tego core biznesu do końca. A z drugiej strony mamy jeszcze dynamikę wyborczą. Przecież za chwilę są wybory do Parlamentu Europejskiego i Europejska Partia Ludowa, czyli partia, w której jest Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska, w tym momencie wydaje mi się, że się ściga wręcz z konserwatystami i czyli z, z, z partią, gdzie jest na przykład Prawo i Sprawiedliwość, na to, na jakie ustępstwa pójdzie dalej, jak daleko można dojść po to, żeby wygrać kolejne wybory. I ja będę tutaj bezwzględna. Uważam, że to jest bardzo krótkowzroczne. Uważamy w Rewie, że to jest sytuacja, w której narażamy na koszty naprawdę bardzo dużo osób, kobiety, osoby z obszarów wiejskich, bardzo dużo ofiar braku transformacji, bo brak transformacji to nie jest tylko kasa, brak transformacji to jest jakość życia, to jest zdrowie, o którym pani mówiła. I to jest też ciekawe, co pani wspomniała, że Komisja Europejska się wycofywała. W grudniu dostałyśmy odpowiedź od komisarki do spraw zdrowia publicznego i bezpieczeństwa żywności, czyli Stelli Kyriakides, w sprawie tego rozporządzenia Zrównoważony system żywnościowy. Zapytałyśmy, gdzie ono jest, kiedy je zobaczymy. To było bardzo ważne rozporządzenie. Tam były właśnie zapisy o przeciwdziałaniu marnowaniu żywności, ale też o wyżywieniu zbiorowym, edukacji, o oznakowaniu żywności, bo dzisiaj jako osoby konsumenckie nie wiemy, co kupujemy. I komisarka odpisała nam, że ona rozumie, że to jest bardzo ważne, to jest bardzo ważne, żeby iść w tym zrównoważonym kierunku, bardzo ważne, ale jeszcze nie zostanie przedstawione. I niestety nie ma czasu, żeby z nami się spotkać.
I w tym momencie przerywam tę bardzo ciekawą rozmowę. Moi stali widzowie wiedzą, że mam zwyczaj dzielenia na części długich filmów, długich wywiadów, ponieważ tylko nieznaczna część publiczności wykazuje cierpliwość do oglądania bardzo długich filmów. Zapewniam, że ciąg dalszy jest równie ciekawy i lada dzień wracam, myślę, że jeszcze z dwoma odcinkami tej ciekawej rozmowy. W pierwszym przypiętym komentarzu zostawię linki przekazane mi przez panią Annę, między innymi do GreenRef, czyli organizacji, o której ona mówi, jak również do filmu dokumentalnego ich produkcji zatytułowanego Katastrofa na talerzu. Gorąco zachęcam do zapoznania się, a ja już dziś dziękuję za uwagę. Do zobaczenia następnym razem.